Dzień dobry w ten listopadowy, chłodny poranek. Zaraz opowiem Wam, co działo się w ostatnim tygodniu i muszę przyznać szczerze, że będzie o czym mówić. Zacznijmy od zapowiedzi. Z pewnością kojarzycie grę Trucizna, której autorem jest Rainer Knizia. I ona przez ostatnie lata była wydawana w Polsce przez wydawnictwo G trzy. Ta sytuacja teraz troszeczkę się zmieni, to znaczy zmieni się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i Trucizna doczeka się nowego wydania od wydawnictwa Muduko. Wydawnictwo Rebel poinformowało nas, że do jego portfolio dołączą trzy dodatki do Nukleum. Będzie to Nukleum Australia, Nukleum Rada Postępu i Nukleum Patroni. Dodatki powinny pojawić się w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wydawnictwo G trzy zapowiedziało polską edycję gry Hard to Get, czyli Nie ma lekko. Premiera planowana jest na festiwalu AleGramy. I w grze, jako dociekliwi detektywi, będziecie starać się odnaleźć słowo, które zna wyłącznie świadek. Jeśli chodzi o wydawnictwo Dice and Bones, to po wtorkowym live'ie Piotrka z chłopakami, e, mamy zapowiedź dwóch tytułów. Pierwszy z nich to Sardynia, czyli tegoroczna premiera z targów w Essen. Ale w rzeczywistości jest to stary tytuł, bo pochodzi z dwa tysiące piątego roku i był wcześniej znany jako Kreta. To nowe wydanie ma zmienioną szatę graficzną i magnetyczne pudełko, które po rozłożeniu staje się planszą. Jest to gra z mechaniką kontrolowania obszaru. Drugi tytuł to Boop the Horse, czyli kontynuacja tej przeuroczej i zmyślnej gry logicznej dla dwóch graczy, oczywiście z kotkami w roli głównej. Wstępny termin premiery to drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a tak przy okazji panowie puścili też takie malutkie oczko, że halloweenowa wersja Boopa też może się pojawić. Wydawnictwo Galakta zasypało nas informacjami, jeśli chodzi o swoje plany na końcówkę tego roku. I teraz tak, listopad przyniesie nam dwie nowe premiery, czyli Ślimaki z mini dodatkiem zrzut zaopatrzenia i małe epicki Cthulhu z rozszerzeniem Kult Chaosu. Grudzień to z kolei trzy nowe tytuły, czyli Chu-Chan, Fate Forge, Kroniki Kaan z rozszerzeniem Starcie Nieśmiertelnych i Mutant Rok Zerowy Martwy Błękit. Przejdźmy do przedsprzedaży. Od wtorku na stronie wydawcy Dice and Bones możecie w przedsprzedaży zamówić dodruk oraz nową zawartość gry Keep the Heroes Out. Premiera tego całego dobra, które tam znajdziecie, planowana jest na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
W grudniu na polskim rynku zadebiutują polskie edycje gier Linko i Nie dziękuję od wydawnictwa Rebel. A teraz możecie je już zamówić w trwających przedsprzedażach. W piątek w sklepie wydawnictwa Czacha Games rozpoczęła się przedsprzedaż polskiej edycji gry Mycelia. Przewidywana premiera to kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to gra strategiczna, w której wykorzystacie cykl życia grzybów, aby jak najlepiej rozwinąć swoją grzybnię. Ostatnio mało było słychać o przedwiecznych, ale spokojnie wydawnictwo Portal Games postanowiło to zmienić. I właśnie została uruchomiona przedsprzedaż gry Cthulhu Death May Die, Strach przed nieznanym i dwóch dodatków. Przejdźmy do działu premiery. Jeśli chodzi o wydawnictwo Lucrum Games, to można powiedzieć, że listopad u nich premierami stoi. I tak, szesnastego listopada w trakcie festiwalu AleGramy premierę będą mieli Odkrywcy Nocnego Nieba oraz Inkling. dwudziestego drugiego listopada planowana jest premiera Destylatów wraz z dodatkami. trzydziestego listopada w trakcie Wawa Gra spodziewajcie się premiery pięciu wież oraz dodatków do Obsesji. W ostatnim tygodniu premierę miała gra Super Sklep trzy tysiące od wydawnictwa Rebel. W tej dynamicznej grze strategicznej wcielimy się w jednego z rywalizujących inżynierów, którzy chcą zbudować najbardziej wyjątkowe centrum handlowe wszechczasów. Jeśli czekaliście na pakiet Map dwa do gry Ark Nova, to mamy dla Was świetne wieści. Pakiet pojawił się w ostatni piątek w sklepie Portal Games i ten pakiet zawiera pięć nowych map zoo zawartych na czterech planszach. A co jeśli na podstawie serii kryminałów stworzyłoby się grę? Dokładnie to zrobiło wydawnictwo Muduko, a dokładnie chodzi mi o grę Lipowo Kto Zabił. Ten tytuł miał swoją premierę w ostatnią środę. Swoją premierę w ostatnim tygodniu miały też cztery dodatki do gry Star Wars Shatterpoint od wydawnictwa Rebel. I są to takie dodatki jak Niepotrzebna hołota, Co my tu mamy, Maksimum mocy, Tak każe obyczaj, Zbrojmistrzyni. Czwartek bez premiery od portalu byłby jakiś chyba taki dziwny. Ale spokojnie, ten na szczęście nie był dziwny, bo do sprzedaży właśnie trafiły dwa nowe pudełka z linii Marvel United. I są to Marvel United Multiverse oraz Marvel United Civil War.
Czas na dodruki i końce nakładów. Zacznijmy od tych dodruków, bo to zawsze milsza informacja. I Uczta dla Odyna oraz dodatek doczekał się dodruku, który jest planowany na styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W tej grze wcielicie się w przywódców klanów i będziecie rozwijać swoją kulturę, prowadzić wyprawy i plądrować dalekie krainy. A to wszystko od wydawnictwa Rebel. Jeśli lubicie karcianki z prostymi zasadami, które zapewniają świetną zabawę, to z pewnością ucieszy Was informacja o dodruku dwóch gier wydawanych przez wydawnictwo G trzy. I mowa tu o Karaluszku Kłamczuszku oraz grze Set. Czas na gorsze wieści, czyli końce nakładów. I jeśli zastanawialiście się nad kupnem El Grande od wydawnictwa Lucky Duck Games, no to teraz jest to bardzo dobry moment, ponieważ nakład właśnie wyczerpał się u wydawcy. Mamy również informację od wydawnictwa Lucrum Games, że nakład gry Kryptyda wyczerpał się u nich na magazynie. Na zakończenie powiem Wam, że do festiwalu AleGramy został niecały tydzień. Jest to jeden z większych konwentów planszówkowych w Polsce. Odbywa on się w Gdańsku. Organizatorem są Ale Planszówki i weekend na Amber Expo jest po prostu wypchany atrakcjami. Ale powiem Wam tak, jeśli nie będziecie w stanie dojechać do Gdańska, to nic straconego, bo jako redakcja przygotowaliśmy dla Was trzy live'y. I tak w telegraficznym skrócie. O dziewiątej trzydzieści będzie e, mój live z Cyprianem i oprowadzimy Was po e, terenie targów, porozmawiamy z wydawcami, dowiemy się, z czym przyjechali na ten konwent. O dwunastej e, będzie live z planszowego Oktagonu. Jest to nowa inicjatywa Planszeo i planszowej gry roku, podczas której dojdzie do starcia, do rywalizacji znanych osób z tego planszówkowego hobby naprzeciwko z publicznością. Myślę, że tu może być dużo śmiechu, dużo zabawy, także warto, warto sobie zobaczyć tego live'a, a jeśli możecie być na miejscu, to oczywiście być na miejscu. Oprócz tego, podczas tego, tej zabawy e, zostaną przyznane statuetki planszowej gry roku dwa tysiące dwudziestego czwartego w kategoriach e, najlepsze wydanie i najlepszy autor. O godzinie osiemnastej piętnaście zaczniemy live'a, gdzie wydawnictwo Czacha Games ogłosi swoje plany wydawnicze na dwa tysiące dwudziesty piąty rok i podsumuje to, co działo się w ostatnim roku. Więc jeśli jesteście w Gdańsku, to wbijcie i posłuchajcie tego na żywo, a jeśli nie, no to zapraszamy bardzo serdecznie na nasz kanał na YouTubie. Z mojej strony, słuchajcie, to będzie wszystko. Życzę Wam miłej niedzieli i całego tygodnia. No i do zobaczenia w Gdańsku.
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowe newsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.